Mamy sondaż drugiej tury wyborów prezydenckich, sondaż OGB, przeprowadzony w połowie kwietnia. 49,3 Karol Nawrocki, 57 Rafał Trzaskowski. To trzecie nasze badanie. Robiliśmy badanie w styczniu, w lutym i teraz w kwietniu, gdzie różnica pomiędzy tymi dwoma kandydatami jest minimalna. Wpisuje się to w trend, który widzimy w ostatnich latach, ostatnich 20 latach, że ta różnica pomiędzy kandydatami w drugiej turze jest coraz mniejsza. Jeśli chodzi o różnicę głosów, 1 200 000 głosów w 2005 roku, 5 lat później już tylko milion głosów różnicy w 2010. W 2015 wybory Bronisław Komorowski, Andrzej Duda, różnica tylko pół miliona głosów. W ostatnich wyborach 2020 420 tysięcy głosów zadecydowało w drugiej turze, kto został prezydentem. I teraz, gdyby dane z tego sondażu się potwierdziły, różnica pomiędzy kandydatami byłaby tylko 250 tysięcy głosów w skali całego kraju. Wpisuje się to w trend spadkowy, że ta polaryzacja i ten podział na te dwie Polski powoduje, że ta różnica robi się coraz mniejsza. Jeszcze jedne dane bardzo ciekawe, raczej zła wiadomość dla Rafała Trzaskowskiego, lepsza dla Karola Nawrockiego. Wiele dyskutowało się o tym, jak zachowają się wyborcy Sławomira Mentzena w drugiej turze wyborów. W styczniu 70 do 30, tak wyglądał ten podział. W lutym było to już 82 do 17 i mamy 85 do 14 w ostatnim badaniu. Ci wyborcy jednak podążają raczej w stronę Karola Nawrockiego. I teraz pytanie, jeżeli Sławomir Mentzen zajmie trzecie miejsce, dostanie dobry wynik, ten podział, ten taki rozjeżdżający się podział wyborców Sławomira Mentzena może zadecydować o tym, kto wygra wybory prezydenckie. Jest jeszcze pozostałych 10 kandydatów, tych z mniejszym poparciem. Ich poparcie też może być rekordowo wysokie jak na standardy wyborów prezydenckich.